Jeszcze raz zachęcam tutaj do brania udziału w różnych konkursach, zabawach będą organizowane tutaj też również przez pana Damiana Podstawczuka. Dla wszystkich tutaj jest napoje, każdy kto jest spragniony, w Robertówce jest woda, napoje, herbata, kawa, ekspresowa, sypana. Także zachęcamy do korzystania. Kiełbaska, grochówka, pierogi, paszteciki i uważam festyn za otwarty. Zapraszam tutaj, wielkie brawa na odwagę dla zespołu Srebrny Włos z Dębna. I zaczynamy festyn. Wielkie brawa.
A skąd my się znamy?
Jakie wrażenia, proszę księdza?
Niemożliwe, pierwszy raz was widzę.
Jak się zachowują kierujący, jak w życiu.
Pierwszy raz was Jak się bawicie?
Trzymaj, Robert.
A ja mam to.
O, zamienimy się?
Nie.
Kto się ze mną zamieni?
Oj, bliskie spotkania z grawitacją. Grawitacja pomogła, spadłaś z...
Halo, halo. Zapraszamy tutaj za radiowozem, jest prowadzona zawody strzeleckie, pan Adam Kaczmarczyk z panem Andrzejem Kowalczykiem.
Co tu najfajniejszego jest?
Zapraszamy do zawodów strzeleckich. LOK prowadzi. Alkogogle tutaj można ubrać też z tyłu koło funkcjonariuszy policji z Powiatowej Komendy Policji z Myśliborza.
Jak tam z reguły na dole stoicie, a dzisiaj były na górze. Zobaczyły, że kiedyś były dyskoteki prowadzone. A ty nie widziałaś. Dobrze, też przejdziemy się. Posiłek
Kiedyś dyskotekę
Udało się, ale bardzo ciężko.
Piłeś? Nie jest.
Brawo, brawo.
Michał, tędy.
Zachęcamy tutaj do policji, do ubrania alkogogli, sprawdzenia swoich umiejętności. Bartek, ubierz te alkogogle i sobie przejdź.
Tak się nie robi. Chodźcie. Pokażemy się, jak to wygląda.
Dawaj.
O, widzisz? Weź moje to na... To moje.
Patrzyłam i po prostu po dwa, ale i tak szukałam.
No widzisz, tak się pan robi.
Proszę księdza.
No, moje. No już się napili moje, ja tylko.
Ciągnij mocno. Mocno ciągnij. No, ciągnij mocno. No. Dzisiaj obiadu nie jadłaś?
Nie.
A śniadanie?
Pierwsi odważni już biorą udział.
To śniadanie jadł tylko serek był, to nie było kiełbaski.
Nie było
Nie było kiełbaski, tylko serek.
Nie, tylko
Dlatego sił nie ma.
Była kiełbasa i było, wszystko było.
Dawaj. Uważaj, broń nie możesz kierować. W stronę tarczy broń. Szukaj tarczy, szukaj tarczy. No, coś było.
O, tam jest, blisko, no, tam blisko.
Dobra, jeszcze jeden.
Blisko strzeliła, już tam prawie, prawie.
Этот
Andrzej, uważaj.
Тот, который складается сложнее.
Już.
Да.
Tak. Rozładuj, rozładuj.
Dla zespołu z Dębna tutaj. Szanowni Państwo, zapraszam jeszcze raz do Robertówki na grochówkę. Gorąca jeszcze jest ciepła. Zapraszamy, jeszcze jest cały kociołek. Na kiełbaski, ciasto, napoje, woda. Kto chce się posilić, napoić, żeby się nie odwodnić. Tutaj policja jeszcze jest z powiatowej policji z Myśli Boża. Drogówka przyjechała z alkogoglami i można sobie ubrać, między pachołkami przejść sobie, zobaczyć jest, jak to jest pod wpływem alkoholu. Także na pewno jak ktoś pił, to polecam, żeby nie jechać. Tutaj pan Damian Podstawczuk już prowadzi fajne dla dzieci zabawy. A zapraszam cztery drużyny, cztery rodziny do konkursu tutaj strażackiego. Cztery pary, cztery pary. Partnerki, cztery małżeństwa nie muszą być, ale może być partnerka i partner narzeczeni. Zapraszamy tutaj koło hydronetek. Zawody strażackie, fajne są nagrody. Nagroda główna to jest dla dwóch osób karnet na obiad do Trattoria, restauracja Trattoria koło Oczka. Oprócz tego fajne zestawy słodyczy. Także na pewno nikt nie wyjdzie bez nagrody. Zachęcamy tutaj pary.
Mam dziś 25 lat, połowę czekałem na najlepszy dzień w moim życiu. Miał mieć nieskończony smak, a on przefrunął jak ptak i tak odleciał w ukryciu. Tęsknię za śmiechem w te dni, za tańcem do Taylor Swift. Zacznijmy znów od początku.
Przebiegają wszystkie dziewczyny!
Magistera, potem ślub, Bon Iver śpiewał do snu. Chodź ze mną znów do początku. Wracam do tamtych lat. Wolni tak myślimy jak diamentów blask, diamentów blask.
Czas ograniczony. No i tutaj jest para, także...
Diamentów blask.
Bo tylko te maluchy i pan już se będzie robił. Parę minut. No, dawaj.
Spójrz prosto w oczy i mów, że zdarzy się cud i że mnie naprawi. Trzymaj mnie mocno i mów, że zdarzy się cud i że mnie naprawi. Spójrz prosto w oczy i mów, że zdarzy się cud i że mnie naprawi. Trzymaj mnie mocno i mów, że zdarzy się cud i że mnie naprawi. Mam dziś 25 lat, coś krzywo patrzę na świat i marzę wciąż o stadionie. Może ten najlepszy dzień niedługo sam znajdzie mnie dozo po drugiej stronie.
Zobaczymy.
Wiem, że ktoś pomimo moich wad kocha Mnie. On kocha cały świat, On życie dał, by zbawić także mnie. Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu Go mam, światłem jest w ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry jest każdy czas. I jeszcze raz, Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu Go mam, światłem jest w ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry jest każdy czas. I ostatni raz, Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu Go mam, światłem jest w ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry jest każdy czas. To był ostatni raz.
Wielkie brawa, wielkie brawa. Pięknie tutaj nam śpiewają, umilają czas. Jeszcze na pewno nam coś zaśpiewają.
Przyjdź, wzywamy Ciebie wspólnym śpiewem. Przyjdź, ratuj nas przed Bożym gniewem. Do wiary wezwij, wiarę daj. Przyjdź, sprawiedliwości Bożej tchnienie. Czuć nasze usprawiedliwienie. O mocy Boża ochrzcij nas. Przyjdź, radości nasza, nasz zachwycie. Przyjdź, obudź nas i daj nam życie. Wyprowadź z grobu wszystkich nas. Wołam, przyjdź i stare przemień w nowe. Duchu przyjdź i zbawiaj swoim słowem.
Proszę przyjdź, zanurzaj wszystko w sobie, daj mowie Twej chwały śpiewać pieśń. Wołam przyjdź i stare przemień w nowe. Duchu przyjdź i zbawiaj swoim słowem. Proszę przyjdź, zanurzaj wszystko w sobie, daj mowie Twej chwały śpiewać pieśń. Przyjdź i kości nasze oblecz w ciało, tchnij życie i ogarnij chwałą, proroków wzbudzaj pośród nas. Przyjdź, daj nam wszystkim serce nowe, daj wierzyć, że gotowe wszystko na krzyżu Jezus daje nam. Przyjdź z języków darem w sercu nowym, przez wiarę służyć Ci gotowym, w nadziei wybawionym już. Wołam przyjdź i stare przemień w nowe. Duchu przyjdź i zbawiaj swoim słowem. Proszę przyjdź, zanurzaj wszystko w sobie, daj mowie Twej chwały śpiewać pieśń. Wołam przyjdź i stare przemień w nowe. Duchu przyjdź i zbawiaj swoim słowem. Proszę przyjdź, zanurzaj wszystko w sobie, daj mowie Twej chwały śpiewać pieśń. Przyjdź, a dzieci Ojca wstaną z ziemi, językiem Twym przemówią niemi, zwiastując mądrość Twą i moc. Przyjdź, a z serc popłyną Twe strumienie. Przyjdź wodo żywa, gaś pragnienie, zdobywaj bramy naszych głów.
Cześć.
Przyjdź, Twe wezmij się mocy, z starych los ucierający, znowu nas przyodziej znów. Wołam przyjdź, stare przemień w nowe.
Przyjdź, znawiaj swoim słowem.
Dobry, dobry, witam.
Proszę przyjdź, zanurzaj wszystko w sobie. Daj mowie Twej chwały śpiewać wiek. Wołam, przyjdź, znawiaj swoim słowem. Proszę przyjdź, zanurzaj wszystko w sobie. Daj mowie Twej chwały śpiewać wiek.
Jest niewygrane, bo nie ma, zabrakło wody. Strażacy nieskuteczni.
Dogrywka.
Wody brakło, jest pożar niezgaszony.
Czekaj, czekaj, jeszcze patrz, jeszcze dają radę. O, wody zabrakło.